Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj przed nami druga stacja, to jest seria Droga Krzyżowa pod tytułem W drodze. Ja się nazywam Suliga Przemysław, zapraszam Was na intro i do zobaczenia za chwilkę. Wczoraj było o pokornym przyjęciu wyroku, a dziś jest o równie ważnym aspekcie jak pokornym przyjęciu krzyża, czyli tego ciężaru. To było naprawdę, wydaje mi się, niebywałym ciężarem przyjąć na swoje barki kawał drewna no, olbrzymiej wielkości i niesamowitej wagi. Więc to zmierzenie się z tym, to już jest nie lada wyczyn w takim aspekcie bardzo fizycznym. Natomiast no, ten krzyż jest też taką analogią do tego dźwigania naszych grzechów. Chrystus symbolicznie wziął na swoje barki wszystkie nasze grzechy i zaniósł je na Golgotę. Natomiast jakby w naszym życiu często, często jest tak, że bierzemy na barki różne ciężary i nosimy taki, można powiedzieć, krzyż. Te wszystkie ciężary są często dla nas przytłaczające i słusznie, bo jakby zdaję sobie z tego sprawę, też często się z tym zmagam, że noszę na swoich barkach dużo rzeczy, takiego symbolicznego krzyża. No i jakby każdy z nas ma bardzo podobnie, to śmiem twierdzić i zaryzykuję tezę, że tak jest. Natomiast myślę, że cały sekret tkwi w tym, że Chrystus swój krzyż niósł razem ze swoim Ojcem, z Bogiem, a my nosimy ten krzyż razem z Chrystusem. Ja myślę, że gdy zdamy sobie z tego sprawę, że jednak ten krzyż, który symbolicznie nosimy na swoich barkach, oddamy symbolicznie Chrystusowi, będzie nam o tyle łatwiej, że już w tej drodze na Golgotę nie będziemy szli sami. Więc to tak może bardzo krótko i bardzo symbolicznie, ale jednak wydaje mi się, że to jest najbardziej trafne. To jest najbardziej trafne, że tak to chyba wygląda. No cóż, no z mojej strony chyba tyle. Dzięki.
Jeszcze jestem Wam dłużny tą oto pracę, która nawiązuje do drugiej stacji. Utrzymana jest w podobnym nurcie, w takim samym jak poprzednia, czyli ta wczorajsza. Natomiast pokazuje chyba trochę inaczej, jest inaczej dokadrowana, inne obszary są ważne. Tutaj widzicie ten moment, kiedy Jezus bierze ten swój krzyż i znowu te osoby, które są wokół Niego, przybierają postacie, przybierają formę, czy przybierają charakter tych, którzy są oprawcami i tych, którzy są może właśnie w tym przypadku nie ofiarami, a tymi, którzy nie są oprawcami, czyli jakby dzielą się tutaj te osoby bardzo mocno. I ci, którzy pomagają Chrystusowi w jakiś sposób, zmuszając go nawet do wzięcia krzyża, ale jednak trochę mu pomagają, bo czują, może właśnie to tak jest, że czują, że może to tak nie do końca jest, ale jednak muszą mu pomóc, chociażby trochę symbolicznie pomóc mu ten kawał ciężkiego drewna włożyć na barki. Zastanówmy się nad tym, czy to zawsze tak jest, że ten czerwony do końca jest czerwony, czy ten zielony czasem bywa inny. Tutaj w tym świecie to bardzo mocno widać. No co? Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia już jutro. Na razie.